Czuwaj! Mamy dzisiaj trzeci dzień obozowy. Z racji wczorajszej dużej harówy, ponieważ był to drugi dzień pionierki, z racji, że kończy się dopiero za 2 dni, to nie wrzuciliśmy materiału. Dlatego dzisiaj macie kilka ujęć z wczorajszego dnia oraz dzisiejszego. Pierwszego dnia po porannej rozgrzewce, po śniadaniu i pobudce rozpoczęliśmy swoją pionierkę w namiotach. Zastęp Wicher wykonał swoją pionierkę oraz następnego dnia wykonywał właśnie bramę oraz podest flagowy. Następnie mamy zastęp Zamieć, który wykonywał swoją pionierkę. <laughs> Następnie mamy zastęp Huragan. Huragan, który wybudował już swoją pionierkę, a w zasadzie dzisiaj kończył swoją pionierkę w namiocie, ponieważ musieli jeszcze wypleść ostatnie półki. Stworzyli z pomocą naszego oboźnego tablicę rozkazów, ogłoszeń oraz inne przydatne rzeczy. Następnie mamy zastęp Cyklon, który po swojej pionierce utworzył dla nas wspaniały płot, który odgradza od innych wspaniałych druhów z drugiego związku oraz innych z naszego podobozu. Ciszej nagrywki! Tak też przejdźmy do naszego ostatniego zastępu, który po wybudowaniu swojej pionierki zaczął tworzyć wspaniałe kosze. Projekt był nietuzinkowy oraz bardzo ciekawy. Aktualnie powstał tylko jeden kosz, ale idzie to w dobrą stronę.
Daj spokój! Daj gitarę!
Dobra.
Już?
Czuwaj! Mamy dzisiaj trzeci dzień obozowy. Z racji wczorajszej dużej harówy, bo był to drugi pionierkowy dzień, niestety nie udało nam się wstawić ogólnego vloga z dnia drugiego. Dlatego dzisiaj macie dwa w cenie jednego i nagrywamy <laughs> dzisiaj <laughs> dwa naraz. Oglądajcie.